Mój plan zostania nieśmiertelnym jest już prawie zrealizowany. Musisz mi jednak pomóc w jego ukończeniu. Aby uzyskać nieśmiertelność, muszę spożyć ambrozję, boską trawę. Być może uda ci się ją dla mnie zdobyć. Chcę zbudować piramidę, która przypieczętuje moje prawo do obecności pośród bogów. Ma być wspanialsza niż wszystkie inne piramidy. Nazwij ją piramidą Panteonu i dopilnuj, aby była ozdobiona posągami bogów, którym wszystko zawdzięczamy. Wkrótce rozpocznę nowe życie. Ty również, gdy stanę się nieśmiertelny, obejmiesz rządy na Atlantydzie. Przybyłem z Hadesu, aby zlecić ci ważną misję.
Teraz, gdy Atalanta jest tutaj, nie musicie się już niczego lękać.
Czcijcie mnie, a będę chronić wasze miasto i uzdrawiać chorych.
Wspaniale! Wszystkie dusze z Hadesu gratulują ci sukcesu.
Jeżeli wybierzesz mnie, niedobrzy bogowie nie będą cię mogli tknąć. Jeżeli wybierzesz mnie, niedobrzy bogowie nie będą cię mogli tknąć. Jeżeli wybierzesz mnie, niedobrzy bogowie nie będą cię mogli tknąć. Jeżeli wybierzesz mnie, niedobrzy bogowie nie będą cię mogli tknąć.
Oddaj mi cześć, a twe skrzynie wypełnią się po brzegi.
Jeżeli wybierzesz mnie, niedobrzy bogowie nie będą cię mogli tknąć.
Czcijcie mnie, a będę chronić wasze miasto i uzdrawiać chorych.
Oczekiwana chwila nadeszła, a wyborna ambrozja uczyniła mnie nieśmiertelnym. Teraz wszyscy mieszkańcy Olimpu powitają mnie jako Boga, a ty zostaniesz koronowany na władcę Atlantydy. Opuszczając ten świat, nie mam wątpliwości, że będziesz dobrym przywódcą, może nawet lepszym ode mnie. Pamiętaj o wszystkim, czego cię nauczyłem. Przede wszystkim przestrzegaj symfonii Itikos. Zawsze będę miał w opiece ciebie i Atlantydę. A przy okazji bardzo mi się podobała piramida Panteonu, szczególnie mój posąg, który zamówiłeś i umieściłeś w tej ogromnej budowli. Serdeczne pozdrowienia. Jestem taki radosny, bo nieźle sobie radzę z nieśmiertelnością i dobrze mi idzie wypełnianie boskich obowiązków. Widzę, że i do ciebie korona świetnie pasuje. Wspaniale władasz królestwem Atlantydy, a wszyscy twoi wujowie, którzy rządzą własnymi królestwami, potwierdzają, że jesteś urodzonym przywódcą. A przede wszystkim dajesz dobry przykład swemu ludowi, przestrzegając symfonii Itikos. My, bogowie, jesteśmy z tego bardzo zadowoleni. Dzięki twemu przywództwu przed Atlantydą rysuje się świetlana przyszłość. Odczuwam dumę z faktu, że jestem twoim ojcem.